Czy pan pamięta daty z tego krajowego planu? Daty graniczne dotyczące obecności węgla, to może ja przypomnę. Ciepłownictwo 2035. Węgiel znika z ciepłownictwa.
No niemożliwe.
2040 z energetyki. Czy to są realne daty?
Według mnie i według ludzi z branży to są nierealne rzeczy. Możemy o tym tylko marzyć, już zapominamy o tym, co to spowoduje, czy będzie taniej, czy będzie drożej. No na razie każda inwestycja, która jest realizowana, podraża nam ten prąd. Tą transformacją dobrnęliśmy do tego, że mamy jeden z droższych prądów, ceny prądu na świecie. Jeżeli chodzi o ciepło, też widzimy, że to odejście od węgla wcale nie powoduje, że jest taniej, raczej jest drożej. No, za te inwestycje ktoś musi kiedyś zapłacić. Więc uważamy te daty za nierealne. Jeszcze raz powtarzam, jak już będzie stał atom, to wtedy uznamy, że to jest realne.